Pewien lek reklamowany jako sprawna metoda do walki z bezsennością lub nudnościami ciążowymi okazał się wyrokiem dla nowonarodzonych dzieci. Chemie Grünenthal, firma odpowiedzialna za stworzenie i wprowadzenie leku na rynek oraz marketing, miała wypłacić na odszkodowania do 2015 roku 500 milionów dolarów. Lisa była jednym z tysięcy dzieci talidomidu, które przyszły na świat pod koniec lat 50. i na początku lat 60. XX wieku. Ofiar jednej z najgorszych katastrof farmaceutycznych na świecie. Kto stoi za trzema falami opioidowego kryzysu w Stanach Zjednoczonych i jakim cudem kokaina trafiła na półkę z napisem lekarstwa dla dzieci? A dziś przyglądamy się historii farmacji, bo okazuje się, że nie jest ona taka oczywista. W pewnym momencie miliony ludzi były królikami doświadczalnymi niektórych korporacji. Zapraszam na odcinek. Aby zacząć historię samej farmacji, musielibyśmy się cofnąć tysiące lat wstecz. Jest to podróż od starożytnych papirusów z ziołowymi recepturami przez średniowiecznych mnichów i pierwsze apteki, aż po renesansowych pionierów, którzy wyparli tajemnicze mieszanki ziół na rzecz wyizolowanych czystych substancji czynnych. Gdzie jednak leżą korzenie wpływowych koncernów i miliardowych obrotów, które dziś nazywamy Big Pharmą? W niemieckim Darmstadt Friedrich Jacob Merck staje się właścicielem rodzinnej apteki, która dziś już jako duży koncern działa nieprzerwanie od 1668 roku. Prawdziwy rozkwit branży nastąpił w XIX wieku. Wtedy to technologia pozwoliła produkować pierwsze leki na masową skalę. W przemysł farmaceutyczny oprócz aptek zaczęły też wchodzić firmy zajmujące się produkcją syntetycznych barwników. Taką firmą jest chociażby znany wszystkim Bayer, który stworzył lek, ale też symbol nowoczesnej globalnej farmacji – aspirynę. Był to prawdziwy przełom i z perspektywy czasu bardzo ważny lek w historii medycyny. Aspiryna to pierwszy lek o tak skutecznym działaniu przeciwbólowym i przeciwzapalnym, a co najważniejsze, bezpieczny, bo to nie do końca jest takie oczywiste. Natomiast oczywiste jest to, że jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej na temat inwestowania, to możesz to zrobić z bezpłatnym pakietem edukacyjnym XTB, partnerem kanału. Szczegóły znajdziesz w linku w opisie. W tym samym czasie Bayer wypuścił na rynek jeszcze inny lek, przełomowy w leczeniu bólu i kaszlu. Według reklam lek bardzo bezpieczny. Ten lek to heroina. Nieregulowany charakter handlu lekami w tamtym okresie sprawił, że podział na przemysł farmaceutyczny i chemiczny był znacznie mniej ścisły niż obecnie. Firmy te koncentrowały się zarówno na transie, paście do zębów, kwasie cytrynowym do napojów gazowanych i żelu do włosów, jak i na lekach na receptę, a także sprzedawały produkty takie jak heroina na rynku bez recepty.
Gorzki lek
Można to śmiało uznać za jedną z największych wpadek w historii farmacji, bo heroina była silnie reklamowana, zalecana dzieciom i dostępna bez recepty. Naturalnie fakty finalnie wyszły na jaw i jeśli szukać plusów, zaowocowało to pierwszymi w historii branżowymi regulacjami. Minusów natomiast szukać nie trzeba. Tysiące dzieci i dorosłych z uzależnieniem i zdrowiem zniszczonym przez silny opioid. Wspomniany koncern Merck również nie przespał czasów bez regulacji. W tamtym czasie był największym producentem morfiny i kokainy. Ta druga według reklam była cudownym środkiem na zmęczenie, ból zębów czy depresję. Stała się nawet składnikiem cudownych win i niestety ponownie pastylek dla dzieci. No i tutaj powstają pytania, czy koncerny wierzyły w cudowne działania substancji, czy jednak wiedziały, co tak naprawdę reklamują i podają pacjentom? No i czy to była niewinna wpadka i zaniedbanie w badaniach, czy w pełni świadoma próba zarobku na masowym uzależnieniu? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Jakby nie było konsekwencji, nikt nie poniósł, nie doszło do złamania prawa, bo pierwsze przepisy powstały dopiero po tej sytuacji. No ale nic straconego, przynajmniej te zagrożenia wyszły szybko na jaw i dostosowano prawo, no i już żaden farmaceuta nie zrobi z nikogo narkomana, prawda? Prawda? Kryzys opioidowy w Stanach Zjednoczonych rozpoczął się w latach 90. XX wieku i często jest określany jako jedna z największych epidemii zdrowotnych w historii kraju. W 1996 roku Purdue Pharma wprowadza na rynek OxyContin, promując go jako bezpieczny, długo działający lek przeciwbólowy o niskim ryzyku uzależnienia, co było oparte na manipulowanych danych i agresywnym marketingu skierowanym do lekarzy.
They do not have serious medical side effects.
Dawali im bonusy za recepty i powielanie fałszywych twierdzeń o leku, na przykład właśnie brak ryzyka uzależnienia i nadużyć.
Less than 1% of patients taking opioids actually become addicted.
Purdue Pharma pod kierownictwem rodziny Sacklerów wydała miliony na lobbying i edukację medyczną, co doprowadziło do eksplozji przepisywania opioidów. Sprzedaż OxyContin wzrosła z 48 milionów dolarów w 1996 do ponad 1 miliarda w 2000 roku, a lekarze zachęcani przez przedstawicieli handlowych przepisywali je na codzienne bóle, ignorując sygnały uzależnienia. Kryzys obnażył problemy na wielu poziomach. Po pierwsze, błędy regulacyjne Agencji Żywności i Leków, która w 1995 roku przez swoje dziurawe standardy zatwierdziła OxyContin bez rygorystycznych testów, pozwalając na etykietę sugerującą niskie ryzyko.
To krytyczny błąd przyczyniający się do epidemii. Po drugie, system opieki zdrowotnej w USA z naciskiem na leczenie bólu jako piąty znak życiowy, połączony z brakiem edukacji lekarzy na temat ryzykownych opioidów, doprowadził do nadużyć. W 2012 roku wystawiono 255 milionów recept na opioidy, co odpowiadało jednej na dorosłego Amerykanina. 9 lutego 2022 roku bez pilnej interwencji 1,2 miliona osób w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie umrze z powodu przedawkowania opioidów, a do końca dekady dołączając do ponad 600 tysięcy osób, które zmarły od 1999 roku, wynika z raportu Komisji Stanford Lancet do spraw kryzysu opioidowego w Ameryce Północnej z 2 lutego. W tym wywiadzie z cyklu Wielka Trójka Howard Koch, profesor praktyki przywództwa w zdrowiu publicznym i członek komisji, omawia czynniki przyczyniające się do kryzysu oraz rekomendacje dotyczące jego powstrzymania. Trzecia fala kryzysu nasiliła się po 2010 roku, gdy Purdue zreformułowała OxyContin, czyniąc go trudniejszym do nadużywania, np. poprzez kruszenie, co paradoksalnie pchnęło uzależnionych do tańszych alternatyw jak heroina i rozsławiony w ostatnich latach fentanyl. Substancje, które po uderzeniu OxyContin w USA nieprzerwanie podtrzymują falę opioidalnej zagłady. Wpływ kryzysu jest katastrofalny. Od 1999 roku zmarło ponad 600 tysięcy osób z powodu przedawkowań opioidów, a według raportu Stanford Lancet z 2022 roku bez interwencji liczba ta może osiągnąć 1,2 miliona w tej dekadzie, z czego większość w latach 2020-2029. W 2021 roku odnotowano rekordowe 107 tysięcy zgonów. Dane CDC za 2024 rok wskazują na stabilizację, ale nadal około 82 tysiące ofiar rocznie, z fentanylem odpowiedzialnym za 70% przypadków. No, nie jest to dobra wiadomość. Jak wynika z raportu, opioid na receptę OxyContin wprowadzony na rynek w 1996 roku był przedmiotem najhojniej finansowanej kampanii promocyjnej w historii farmacji, która doprowadziła do czterokrotnego wzrostu liczby recept na opioidy. Szacuje się, że sam OxyContin wygenerował ponad 35 miliardów dolarów przychodu dla Purdue Pharma i jej właścicieli rodziny Sacklerów. Udział Purdue Pharma w kryzysie jest niepodważalny. Firma przyznała się do winy w 2020 roku, płacąc 8,3 miliarda dolarów w ugodzie z Departamentem Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych za oszustwa marketingowe i nieetyczne praktyki.
Ale Sacklerowie uniknęli osobistej odpowiedzialności. No czyli korporacje straciły część pieniędzy, sądom przybyło trochę pracy, a tradycyjnie na samym końcu najwięcej straciły miliony ludzi, w najlepszym przypadku oszukanych i pozostawionych w jednym z najbardziej wyniszczających uzależnień, a w najgorszym martwych z przedawkowania. Ten straszny kryzys ujawnił kolejne systemowe problemy. Brak integracji opieki zdrowotnej, słabe regulacje recept oraz wpływ lobby farmaceutycznego. Big Pharma to nowoczesne kolosy z miliardami dolarów na badania, ale też na manipulacje. Słyszeliście kiedyś o ghostwritingu? Choć dzisiaj jest kojarzony bardziej z mniej uzdolnionymi raperami, to w przypadku farmacji to proceder tworzenia artykułów naukowych, które następnie są podpisywane przez opłaconych naukowców. Badania i analizy dokumentów z procesów sądowych pokazują, że nawet 3/4 artykułów w prestiżowych czasopismach medycznych jest sponsorowanych lub ghostwritingowanych właśnie przez Big Pharma. No i jeśli ma to na celu zwykły marketing i podbicie zysku, to pół biedy. Czasem jednak naukowcy zaprzedają jakąkolwiek przyzwoitość i podpisują artykuły, które ukrywają negatywne efekty uboczne. Jakie? Lepiej zapnijcie pasy. Jedna z największych tragedii medycznych w historii ludzkości rozpoczęła się w połowie lat 50. XX wieku, gdy niemiecka firma farmaceutyczna Chemie Grünenthal opracowała talidomid, środek uspokajający i nasenny, promowany jako bezpieczny lek na lęk, bezsenność i nudności ciążowe. A mówili to bez przeprowadzenia odpowiednich testów na kobietach w ciąży lub modelach zwierzęcych symulujących ciążę. No i teraz pytanie, czy można w tym przypadku mówić o błędzie wynikającym z pośpiechu w komercjalizacji? Koncern pod kierownictwem Heinricha Warnke i Hermana Fritza agresywnie marketingował lek w 46 krajach, w tym w Europie, Australii i Kanadzie, twierdząc, że jest całkowicie bezpieczny, nawet dla ciężarnych, natomiast wewnętrzne raporty z 1959 roku wskazywały na uszkodzenia nerwów u dorosłych pacjentów stosujących lek. Raporty te zostały zatajone. Rok później pojawiły się doniesienia lekarzy o deformacjach u noworodków. Doniesienia ignorowano i zamiatano pod dywan, co opóźniło wycofanie leku aż do końca 1961 roku, ale wtedy już było długo za późno dla tysięcy ofiar. Kiedy 56 lat temu urodziła się Liza McManus, położna asystująca przy jej porodzie krzyknęła i zapłakana uciekła z sali. Jej matkę Beryl zabrano na oddział i pozostawiono samą. Czuła po prostu, że dzieje się coś strasznie, strasznie złego, mówi Liza. Malutkie ciało Lizy miało poważnie zdeformowane ramiona. Tylko 3 palce u każdej dłoni i nie miało kciuków. Była jednym z tysięcy dzieci talidomidu, które przyszły na świat pod koniec lat 50. i na początku lat 60. XX wieku, ofiar jednej z najgorszych katastrof farmaceutycznych na świecie. I tu już nie ma mowy o błędach czy niedopatrzeniach.
Mamy do czynienia z etycznym skurwysyństwem najczystszej próby. W tamtych latach w Niemczech i innych krajach leki nie wymagały testów bezpieczeństwa dla płodów, co skrzętnie wykorzystał koncern, pozwalając na sprzedaż leku bez badań reprodukcyjnych. Grünenthal zarobił miliony, dystrybuując lek pod różnymi nazwami i ignorując etyczne ostrzeżenia, co później ujawniono w procesach sądowych. Konsekwencje były makabryczne i na wielką skalę. Ponad 10 tysięcy dzieci urodzonych z ciężkimi deformacjami, takimi jak fokomelia, czyli skrócone kończyny, amelia, czyli brak kończyn, wady oczu, uszu, serca i nerek. Do tego tysiące poronień przypisanych lekowi z szacunkami ofiar sięgającymi 20 tysięcy w skali globalnej. I tu warto oddać honory amerykańskiej naukowczyni dr Frances Kelsey, która odmówiła zatwierdzenia leku mimo ogromnego nacisku wielu środowisk pozostających pod presją potężnego koncernu. Dzięki niej USA uniknęło masowej tragedii i takich naukowców nam trzeba. A co do tych podpisujących badania za dolarki, to idźcie do diabła. Lecz niestety świat to nie tylko USA, a przez brak koordynacji odpowiednich organów lek był dostępny w Europie, Azji i Kanadzie przez lata. Grünenthal było bezwzględne. Firma nie tylko zatajała dane, ale też niszczyła dokumenty i wpływała na procesy sądowe w latach 1968-1970 w dzisiejszym mieście Akwizgran, gdzie, jak ujawnił The Guardian, polityczna interwencja rządu wstrzymała postępowanie, pozwalając uniknąć pełnej odpowiedzialności. Łącznie 6 lat zajęło im zbadanie 5000 historii przypadków kobiet w ciąży, które zażyły talidomid i urodziły zdeformowane i martwe dzieci, oraz mężczyzn i kobiet, które doznali nieodwracalnego uszkodzenia nerwów. Akt oskarżenia, który przygotowali przeciwko 9 pracownikom firmy Grünenthal, liczył 972 strony. Na poparcie oskarżenia powołali 351 świadków, 29 biegłych i 70 tysięcy stron dowodów. W Kanadzie procesy trwały dekady, z odszkodowaniami w 2015 roku na 500 milionów dolarów kanadyjskich. Według aktualnych raportów Grünenthal Foundation ofiary nadal otrzymują wsparcie. Globalnie jest to około 6 tysięcy żyjących osób, z programami na adaptację protez i opiekę, ale sami powiedzcie, czy jest to w stanie jakkolwiek wynagrodzić kalectwo rozpoczęte już w łonie matki? Talidomid został zrehabilitowany w latach 90. jako lek na szpiczaka mnogiego i trąd z ścisłymi protokołami, przede wszystkim zakazie stosowania leków w ciąży. Szkoda, że to właśnie kolejna tragedia nauczyła świat o potrzebie niezależnych testów i etyki w farmacji. I chciałbym wam powiedzieć, że to był tylko wyjątek, ale No niestety. DES, czyli dietylostibestestrol. Dietylostylbestrol. Dietylostybestro. DES, czyli dietylostilbestrol od koncernu Eli Lilly. Promowany w latach 40. i 70. jako cudowny lek na zapobieganie poronieniom. Miliony kobiet go brały, wierząc, że to bezpieczne rozwiązanie, a potem ich córki już jako dorosłe rozwijały rzadkie raki pochwy i szyjki macicy, tysiące przypadków, w tym zgony. Firma była świadoma ryzyka od lat 50., bo badania na myszach pokazywały nowotwory u potomstwa, ale ukrywała te dane, kontynuując sprzedaż. Dopiero w 1971 roku Agencja Żywności i Leków zakazała DES w ciąży, ale szkody były nieodwracalne. Pokolenia kobiet zmagały się z rakiem, bezpłodnością i traumą. W 2010 roku GlaxoSmithKline dostał 3 miliardy kary za ukrywanie ryzyka samobójstw u nastolatków przy antydepresancie Paxil. Johnson & Johnson w 2019 roku skazani na miliardy za rakotwórczy talk dla dzieci zanieczyszczony azbestem. Serio? Azbest to jeszcze istnieje? I już kolejny raz na tej haniebnej liście pojawia się koncern Merck, który w 1999 roku wypuszcza Vioxx jako super lek przeciwbólowy na artretyzm. Ten sam ciąg zdarzeń, obiecują, że jest bezpieczniejszy od starszych leków, jednocześnie ukrywając badania wskazujące na podwojone ryzyko zawałów serca i udarów. Po opublikowaniu badania Vigor i ujawnieniu od 4 do 5-krotnie wyższego ryzyka zdarzeń sercowo-naczyniowych u osób stosujących Vioxx w porównaniu z osobami stosującymi naproxen, Agencja Żywności i Leków zapytała firmę Merck, czy Rada do Spraw Monitorowania Bezpieczeństwa Danych w trwającym badaniu klinicznym leku Vox stosowanego w zapobieganiu chorobie Alzheimera dopilnowała, aby osoby badane zostały poinformowane o tym potencjalnym ryzyku. Jednak wewnętrzny dokument firmy Merck, cytowany przez Nessi, stwierdza: pilna telekonferencja, temat konieczność utworzenia zewnętrznej rady DSMB, czyli tej monitorującej dane i bezpieczeństwo dla trwającego badania klinicznego leku Vox w profilaktyce choroby Alzheimera. Krótko mówiąc, Merck nie utworzył DSMB i prawdopodobnie nigdy tego nie zrobił. Badania opublikowane w czasopiśmie medycznym Lancet szacują, że 88 tysięcy Amerykanów miało zawały serca w wyniku przyjmowania leku Vox, a 38 tysięcy z nich zmarło. Lek był na rynku przez 5 lat, zanim wycofano go w 2004 roku po szacunkowych kilkudziesięciu tysiącach zgonów z powodu ataków serca i udarów. A Merck zapłacił 4,8 miliarda dolarów odszkodowań w ugodach, co przywraca nas do pytania, ile warte jest ludzkie życie i zdrowie. Tego nie wiem, ale przykłady pokazują jeden pattern. Firmy wiedzą o ryzyku, ale priorytetem jest zysk.
a nie bezpieczeństwo. I nie zrozum mnie źle, nie ma nic złego w zysku. Farmacja to przemysł jak każdy inny i musi na siebie zarabiać. Problemem jest etyka, a właściwie jej brak. Nie myślę tu tylko o podawaniu rakotwórczych czy opioidalnych leków dzieciom i kobietom w ciąży. Sporo też się dzieje w białych rękawiczkach wolnego rynku. Manipulacja cenami i dostępnością leków to kolejny bardzo obszerny i bardzo ciemny rozdział Big Pharmy. Koncerny za pomocą setek milionów dolarów lobbują organy nadzorcze, dążąc do uzyskania i jak najdłuższego utrzymania patentów pozwalających na monopolizację kluczowych leków. Tylko po to, aby następnie windować cenę o kilkaset procent. Przykładowo, w USA koszt jednostki do terapii insuliną kosztuje około 100 dolarów, a w Niemczech czy nawet sąsiadującej Kanadzie około 12 dolarów za ten sam lek. Natomiast prawdziwą twarzą czy symbolem takich zagrań z ostatnich lat jest Martin Shkreli, CEO Turing Pharmaceuticals. Jak sobie zasłużył na przydomki farmaceutycznego sępa i najbardziej znienawidzonego człowieka Ameryki? Miał w rękach monopol na lek Daraprim, niezbędny dla pacjentów z osłabioną odpornością, np. osób z HIV czy noworodków. Bez skrupułów wykorzystał tę wiedzę i podniósł cenę leku. O ile? Komora losowania jest pusta, następuje zwolnienie blokady. Nie, to nie ten TV show. Z 13,5 dolara na 750 dolarów za tabletkę, co daje nam 5600% wzrostu cen. Martin miał za nic pacjentów, bo jak wykazało późniejsze śledztwo, działając nielegalnie, ograniczał dystrybucję i blokował dostęp do składnika aktywnego, aby zablokować wejście na rynek jakiejkolwiek alternatywy. Cwane, ale podłe. Shkreli poniósł konsekwencje swoich czynów. Sąd federalny nałożył na niego dożywotni zakaz pracy w branży farmaceutycznej i karę 65 milionów dolarów. Dzisiaj siedzi w tym, w czym trzeba skupiać się tylko na liczbach, a nie zdrowiu pacjentów, czyli w giełdzie. No, naprawdę niezłe z niego nudziarz. Dziś Sąd Apelacyjny Stanów Zjednoczonych drugiego okręgu podtrzymał orzeczenie sądu rejonowego, w którym nakazano Pharmabro Martinowi Shkreliemu dożywotni zakaz uczestnictwa w przemyśle farmaceutycznym i uznano, że Shkreli odpowiada za 64,6 miliona dolarów odszkodowania za jego rolę w zorganizowaniu nielegalnego procederu antykonkurencyjnego. Choć w tym przypadku można mówić o sprawiedliwości, to pamiętajmy, jest to jeden z wielu przypadków. Smutne realia są takie, że tego typu praktyki stosuje wiele koncernów, które nie poniosą konsekwencji. Albo będą one niewspółmierne do krzywdy wyrządzonej pacjentom. Co chyba jeszcze smutniejsze, to fakt, że instytucjom mającym dbać o nasze bezpieczeństwo wystarczy banknot, by całkowicie zasłonić ludzkie spojrzenie. I w tym momencie warto jeszcze przypomnieć, że farmacja to nie tylko ta ciemna strona. Trzeba pamiętać, że duże korporacje od dekad inwestują w badania i rozwój leków, które nierzadko są jedyną szansą na życie w zdrowiu, czy po prostu życie. I jak niestety sami widzicie, jest to rodzaj władzy, której można nadużywać. Jak się przed tym chronić? Przede wszystkim zwiększać świadomość zagrożeń, sięgać opinii kilku lekarzy i opierać się na rzetelnych, uznanych przez środowisko badaniach. Ale poza powyższymi skrajnymi przypadkami trzeba poruszyć jeszcze jeden wątek, kiedy to my sami przez niewiedzę i nierozwagę ulegamy marketingowi i zażywamy substancje w ogóle nam niepotrzebne. Piję tu teraz do leków bez recepty, tak zwanych OTC, czyli over the counter. Są to wszystkie leki i suplementy, które możemy kupić bez recepty, a nawet w zwykłych sklepach. Rynek leków OTC w Polsce jest jednym z największych w Europie, osiągając w 2022 roku wartość sprzedaży na poziomie około 11 miliardów złotych za 562 miliony opakowań, co stanowiło aż 34% całego rynku aptecznego, najwyższy udział wśród analizowanych krajów Unii Europejskiej. No a prognozy na kolejne lata wskazują dalszy wzrost. No ale skąd taka popularność tych leków OTC w Polsce?
Prozac na chęć życia. Geriavit na się niestarzenie. Nootropil na lepsze funkcjonowanie metabolizmu mózgu. Enkopirynę profilaktycznie.
Mówiąc o plusach, to my Polacy mamy najwyższy wskaźnik samoleczenia w Europie. Nie zużywamy ograniczonych zasobów służby zdrowia. No i pierwszą reakcją są właśnie leki OTC. No i klasyka, herbatki, miody, czosnki, syropy z cebuli. No i pewnie też nie chcemy się od razu pakować w NFZ-owską kolejkę, a to jest, jak wiemy, never ending story. Czy ja w tym momencie wpadłem na temat na nowy film? Oprócz tego sprzyja nam fakt, że ponad połowa leków OTC jest produkowana lokalnie, co skutkuje niską ceną i bardzo szeroką dostępnością. Ale niestety jest to topór obusieczny, bo stwarza to pole do nadużyć. Warto pamiętać, że nawet zwykły, dostępny wszędzie paracetamol w nieodpowiedniej dawce może być niebezpieczny dla zdrowia. Innym problemem są regulacje. Na tle innych krajów Europy są one u nas dużo mniej restrykcyjne dla leków OTC w obrocie pozaaptecznym. W niektórych krajach nawet jest to zakazane, a u nas, no naprawdę potężna gałąź biznesu. A teraz ćwiczenie na pamięć. Wyobraźcie sobie przykładowy pas reklamowy w telewizji lub w radiu podczas sezonu jesienno-zimowego. Tabletki, spreje, syropy, leki, leki, leki i leki i leki. Od samego oglądania można się przeziębić.
Gośka jest super, najlepiej wie, jak ratować zwierzęta. Ale gdy uderza ostry ból, nawet super kobieta potrzebuje super wsparcia.
Ibum Super Max z siłą maksymalnej, potrójnej dawki ibuprofenu uderza w ostry ból. To najsilniejsza kapsułka z ibuprofenem.
No, w tej dziurze musiała posiedzieć z dobre pół godziny, zanim ręka ją przestała boleć. Ale to tylko przykład i to jeden z wielu, gdzie pomiędzy Na złe i na dobre oraz detektywem z Sandomierza jesteśmy faszerowani reklamami leków, które jak dobrze wczytamy się w ulotki, lekami de facto nie są. No i nie ma co ukrywać, liberalne podejście zezwalające na tak mocny marketing wpływa na nasze zachowania konsumenckie. Nierzadko sięgamy po leki na dolegliwości istniejące tylko w reklamie. Profilaktycznie garść suplementów bez sprawdzenia, czy nasz organizm w ogóle potrzebuje dodatkowej suplementacji danej witaminy, minerału czy pierwiastku. A badania naukowe wskazują, że odpowiednio zbilansowana dieta w połączeniu z regularną aktywnością fizyczną może w wielu przypadkach zaspokoić zapotrzebowanie organizmu na składniki odżywcze, eliminując potrzebę dodatkowej suplementacji OTC u zdrowych osób. No i ten klub spacerowy Globuzza, no cały czas wraca jak bumerang. No tak więc dbajmy o siebie, ruszajmy się i jedzmy dobrze. Nie dajmy się marketingowi i wymyślonym chorobom. Badajmy się i na podstawie wyników suplementujmy ewentualne niedobory. Słuchajmy lekarzy prawdziwych, nie tych z reklam, no i przede wszystkim własnego organizmu. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam do zapoznania się z ofertą kanału Globuzz, gdyż każde oglądanie i niesubskrybowanie zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. To nie jest lek, ale ciekawski umysł potrafi zaspokoić. Dzwoń dzwoneczkiem i widzimy się w następnym odcinku.